Drodzy czytelnicy, dziś chciałabym Wam opowiedzieć o książce pod tytułem Zamień leczenie na jedzenie, napisanej przez profesora doktora Andreasa Michalsena. Książka ta znajduje się w naszym księgozbiorze, tak więc zachęcam do jej wypożyczenia i przeczytania. Znajdziecie w niej odpowiedzi na takie pytania jak: czy dzięki właściwemu odżywianiu się możemy skutecznie poradzić sobie z nadwagą? Czy zmieniając swój y, tryb życia, włączając w to życie więcej ruchu, wracając do zdrowego, regularnego odżywiania się, odpowiednio nawadniając organizm, możemy wspomagać proces leczenia chorób przewlekłych wywołanych przez otyłość, takich i złe odżywianie, takich jak cukrzyca, depresja, nadciśnienie, choroby skóry, choroby reumatyczne. Czy jeśli nie mamy jeszcze tych chorób przewlekłych, ale mamy już pierwsze symptomy takich chorób, które mogą się u nas pojawić, a więc mamy na przykład już podwyższony cholesterol, mamy dość wysoki cukier, jesteśmy często po posiłkach senni, to tutaj też znajdziecie odpowiedź na, na te pytanie. Autor pokazuje nam, jak zdrowy sposób odżywiania się, jak właściwy ruch, jak odpowiednia ilość snu, jak właściwe sposoby radzenia sobie ze stresem skutecznie wpływają na zmianę życia, które jest nie tylko zdrowsze, ale też dłuższe. Zachęcam do przeczytania książki. Mam też do Was takie pytanie, o której książce chcielibyście, abym powiedziała Wam kolejnym razem? Czy jest to książka pod tytułem Jak podrywają szejkowie, czy thriller I że cię nie opuszczę? Informacje o tym, którą książkę chcielibyście, abym omówiła, zamieszczajcie pod filmem. Do zobaczenia!